Dzień dobry, witam Was. Zapraszam na czytanko. Co ten ktoś czuje do Ciebie w związku z Tobą? Jakie są jego uczucia, co on tam w sobie nosi? Zapytamy karty, są trzy opcje, trzy talie, więc wybierzcie sobie jedną z talii. Przypomnę, że to rozkład jest ogólny, więc weźcie to tak, jak będziecie czuć. Wasza intuicja Wam mm, podpowie, powie Wam, czy to z Wami rezonuje, czy to jest dla Was, czy nie. Jeśli nie, wiadomo, nie bierzemy na siłę, nie, nie dopasowujcie się, proszę. Proszę właśnie o takie zdrowe podejście, o dystans, a ci, z którymi to zarezonuje, będą wiedzieli od razu, że tak jest, po prostu, bo te rzeczy czujemy, wiemy to, po prostu czujemy, więc bierzemy to, co czujemy. Ok, przechodzę już do rozkładu. No dobrze, zacznę sobie od tej grupy, to będzie moja pierwsza, to będzie druga, to będzie trzecia. Więc zapytamy o te uczucia dla grupy pierwszej. Co ten ktoś czuje do Ciebie w związku z Tobą? Jakie są uczucia w tej osobie, w tym kimś? Ale tu jest takie zagmatwane bardzo to wszystko, co jest pomiędzy Wami, ponieważ ten ktoś czuje się źle, czuje się zmęczony, obciążony, nieuwolniony, nieodcięty od Ciebie. Dla Was jest jakiś brak, brak komunikacji pomiędzy sobą, albo jest ona bardzo biedna, bardzo taka, taka skromna, uboga, gdzie, mm, gdzie tak naprawdę nie ma prawdy, nie ma takiego jasnego przekazu tego, co naprawdę jest we mnie. Ta osoba, i ona to niekoniecznie Ci to powie, albo niekoniecznie Ci to mówi, pamiętajcie o tym. To są uczucia, to są emocje, z którymi może nie chcieć się podzielić z jakichś powodów. To chodzi o miłość pomiędzy Wami. Tu jest w ogóle taka jakaś atmosfera miłości, bardzo trudnej, bolesnej, jakiejś niespełnionej, która przeżywa mm, okres jakiegoś bólu, cierpienia, rozłąki.
podzielenia, tak jakby wasze dusze, one zostały mm, od siebie odseparowane fizycznie, wasze, wasze osoby, ale duchowo, energetycznie, emocjonalnie wy jesteście cały czas ze sobą, cały czas mocno związani. I ta osoba to czuje. On, on, tu jest takie poczucie jakiegoś smutku, jakiegoś takiego żalu, bólu, jakiejś takiej miłości, która gdzieś została mm, przeżyta, um, przy, nie wiem, przyszła, pojawiła się i przyniosła ze sobą być może jakąś taką potężną lekcję albo dużo trosk i rozczarowań, bo ten ktoś zarówno nosi w sobie uczucia do ciebie, to, że jesteś bardzo, bardzo bliską osobą, jesteś w jego sercu, a z, ale to z drugiej strony jest też jakaś sprzeczność, jest też jakiś bunt przeciwko temu, tak jakby on nie do końca się z tym zgadza, niezbyt, nie chce tego zaakceptować w sobie, może się zachowywać inaczej, sprawiać inne wrażenie ten ktoś, ale macie miłość, która jest nieszczęśliwa, miłość, która jest narażona na bardzo przykre e, jakieś konsekwencje, otoczenie, takie niefajne bodźce mm, tutaj są, które was, e, was spotykają wzajemnie do siebie i ten ktoś ma problem z zapomnieniem o tobie, z, z uwolnieniem się od ciebie, tak jakby jest ta część, to wszystko, co, co was łączyło, czego doświadczyliście, to jest w tej osobie, ona to czuje, ona to pamięta i to się wiąże z bólem, ze smutkiem, z jakąś tęsknotą, z niespełnieniem, z totalnym brakiem. Tak jakby było w tym kimś takie pragnienie, żeby do ciebie, mm, nie wiem, odezwać się, coś z tobą zrobić, ale to pozostaje w takiej energii pragnienia, w jakiegoś takiego zawieszenia, niespełnienia. Nieszczęśliwa miłość. I tu jest taki związek duchowy, niesamowicie mm, silny, tak jakby wy jesteście spleceni tymi łańcuchami energetycznymi. Potężna lekcja to jest wasza, was obojga odnośnie mm, właśnie, nie wiem, miłości, partnerstwa, wszystkich tych spraw życiowych, emocjonalnych, związkowych. Także macie tutaj wielkie mm, jakieś doświadczenie, przeżycie głębokie na sobie. Tak jak ty to przeżywasz głęboko, ten ktoś też to tak przeżywa i nie jest od ciebie mm, taki odseparowany e, emocjonalnie, duchowo. Jak czujesz, jakby ta, mm, gdzieś jest taka smycz, którą macie, zapięta tak na waszych szyjach, wbrew temu, co się dzieje, jak wygląda rzeczywistość tak fizycznie, to ona jest. Pokazane są przeszkody, ta osoba czuje przeszkody, ale skrywa wszelkie emocje, całą uczuciowość do ciebie i to jest w nim taki ból niewypowiedziany, że jest mu smutno, że jest tej, tej osobie po prostu źle, że jest tak jak jest, że coś nie jest inaczej. No, ale pamiętajcie, tu mówimy o uczuciach, nie o działaniach, nie o zamiarach, więc takie ma, takie ma uczucia. A czy coś by ten ktoś mógł z tym zrobić, a nie robi, no to to już by było inne pytanie do kart. Okej, dobrze. Druga grupa, idziemy. Jakie są uczucia tej osoby do ciebie, względem ciebie? W tej sytuacji, w jakiej jesteście, co ten ktoś czuje? Nie możemy ze sobą rozmawiać, pojawiła się jakaś blokada, mnie gdzieś tak um, zatyka, mam, mam taką w sobie blokadę, żeby z, z tobą skomunikować się w tej sprawie, w naszej sprawie, w tych okolicznościach. Ja czuję, że coś jest nie na miejscu, że coś nie powinno się zadziać, czegoś nie powinno być, ja czegoś nie powinienem pokazać, więc ja to będę w sobie nosił. Ja do ciebie mam miłość, ale nieszczęśliwy jestem z tym. Miłość, która narażona jest na jakiś ból, jest tęsknota. Jest bardzo dużo takiego e, jakiegoś, nie wiem, rozpamiętywania, analizowania, myślenia o czymś bardzo dużo i takich mm, emocji, które tak szargają tym kimś, ale on tak sobie gdzieś tam to w sobie przepracowywuje lekcję waszą, jako że tak jest właściwie, tak powinno być, próbuje sobie to tak poukładać w sobie, w tych swoich uczuciach, ale tam jest taki, taki zgiełk, taki chaos, bo z jednej strony jest jakaś taka eksplozja emocji, takie jest mnóstwo czułości, które zderzają się z brakiem, z, z jakimś bólem, z niedostatkiem, z niedomaganiem, ale ja to wszystko jednocześnie próbuję w sobie akceptować, odpuszczać, godzić się na to, jakby uleczać też w sobie, pracuję nad tym, żeby znaleźć spokój w tym, w tych swoich uczuciach, w tym, w tym swoim sercu. Jest takie, tak jakby tutaj przychodzi mu takie zrozumienie tego. Jakby powoli zaczynam Godzić się z tym, że to tak musi być. Ja mam do ciebie tą miłość. Ty jesteś bardzo taką... Mm, bardzo mi bliską osobą, z którą to są takie pokazane tutaj takie momenty, takiej bliskości, więzi emocjonalnej, cudownego spędzania razem czasu. Jest jakaś błogość, taka lekkość, takie ciepło nasze, tylko nasze, w nas. Ale ono daje mi też e, zarówno i szczęście, ale i ból, i cierpienie, bo jak tego nie ma, to mi wieje chłodem, to mnie jest zimno, to ja cierpię. Smutny jestem, taki niespełniony w tej relacji, w tej naszej miłości, nieszczęśliwy. Tutaj jest poczucie też takiego zagubienia w tej, w tych okolicznościach, jakie macie, tak jakby też były takie jakieś lęki albo blokady związane z, z rozmową, z komunikacją albo z jakąś prawdą. Ja rozumiem coś, mam jakąś prawdę, mam jakąś wiedzę w tej kwestii, z, z którą może z, z tobą się nie dzielę, nie podzielę, ale do mnie coś dociera, ja coś w sobie jakby układam to, przerabiam to, um, przepracowuję. Tutaj jakby przestaję bić tą głową w mur, chociaż jest mu po prostu źle, że jest tak jak jest, ale godzę się z tym. Staram się znaleźć w sobie spokój i jakby panować. Także z zewnątrz, patrząc na mnie, możesz wcale nie widzieć tego, że ja to tak bardzo przeżywam, że ja mam tyle emocji związanych z tobą, że ja mam gdzieś te uczucia, że ja czuję tą miłość. Możesz wcale tego nie widzieć. Dlatego, że ja tutaj e, czuję, że też powinienem przybrać taką rozsądną postawę, takie, taką jakąś odpowiedzialność. Bardzo czuję nad sobą, nad nami, nad tą całą sprawą. I też nie umiem z tobą o czymś porozmawiać, a może i nawet bym umiał, ale wiem, że to nie, nie byłoby czymś dobrym, właściwym, że to by nie pomogło, że mogłoby nam coś utrudnić, więc lepiej to tak czuję, że zostawię tak jak jest, żeby to swoim tempem się tak układało, nas wyciszało, dawało nam taki, taki spokój, że my wiemy, co do siebie czujemy, ale musimy zaakceptować ten fakt, to co jest, tą rzeczywistość i, i to wszystko w tym zmieścić. Takie jest, jakby głowa zaczynała to tak ogarniać i na spokojnie przyjmować tego człowieka. Och, no dobrze. I teraz trzecia grupa. Co tutaj o uczuciach tej osoby, tego kogoś? Co czuje do ciebie i w związku z sytuacją z tobą, jakie tam są uczucia w tym kimś.
Chciałbym się wyrwać z takich szpon tej więzi, tego czegoś takiego, co mam z tobą. Jest tu jakaś, jakaś taka solidność, takie poczucie przywiązania. Tak mi dobrze, gdzieś mi jest dobrze z tobą. Coś mam takiego z tobą, że dobrze mi z tobą, dobrze mi przy tobie, bo ty jesteś taka, jesteś tak dojrzała, taka odpowiedzialna. Ja czuję, że jesteś taka, taka silna, taka mądra. Ja się tak wspaniale czuję przy tobie. Z myślą, że jesteś, dajesz mi jakieś poczucie bezpieczeństwa, twoja mądrość. Jesteś taką jakąś ostoją dla tej osoby w jego, w jego sercu, w jego uczuciach. On się pokazuje bardzo taki rozbity, też taki, e, taki narwany, ma nie, niespełnione pragnienie w związku z tobą. Jest tobą e, po prostu za, zafascynowany, zauroczony, cały jest, wiesz, taki, taki niewyciszony, jest w nim taka mm, nerwowość, taka nawet nadpobudliwość, takie gdzieś tam, taki bunt wewnętrzny, takie rwanie, rozrywanie, że dlaczego tak jest, a dlaczego nie inaczej. I tak jakby to, że gdzieś tam tak przylgnął do ciebie, dobrze mu się z tobą zrobiło, tak cieplutko, tak jakby to było jakieś takie gniazdo, w którym wy oboje przebywacie, jest twój spokój, twoje poukładanie, ty jesteś nad nim, jesteś jakby, nie wiem, mądrzejsza, doroślejsza, bardziej odpowiedzialna. Tutaj ta druga strona pokazuje się w takim, w jakimś takim rozbrykaniu, w takiej frywolności, w takim pogubieniu. Taki gdzieś tam biegam tak w kółko, sam szukam siebie, sam nie wiem gdzie i tak jakby relacja z tobą, twoja osoba była dla niego kątem, w którym jest taki kącik, gdzie ja czuję się bezpiecznie, gdzie ja tak pobrykam sobie, pobrykam jak taki kotek i wracam tam, wracam gdzieś do ciebie, gdzieś tam jestem taki przylgnięty, przyklejony. W ogóle mam taki, um, taki miszmasz w głowie w związku z tobą, bo, bo gdzieś jakbym czuł, że to nie powinno tak być, że ja do ciebie wracam, że mnie tam do ciebie ciągnie, że tam przychodzę, tam, tam jest mi tak dobrze, że tam jest coś takie, takie scementowane, taki fajny ten kącik, ja się tam tak czuję bezpiecznie. Nie powinno tak być, też się jakby przeciwko temu buntuję, jakbym chciał też od tego uciec, więc Ta osoba może mieć taką łatwość, wiesz co, takiej mm, głupawki jakiejś, takiego um, nieradzenia sobie ze swoimi emocjami i też może na przykład y, chodzić na imprezy, czy, czy pić dużo alkoholu, taki być, to jest taki pęd, takie, takie rozbrykanie, takie pogubienie się w samym sobie przez tą relację z tobą, przez to, co zadziewa się emocjonalnie, energetycznie pomiędzy wami, przez jakieś niespełnione pragnienie, marzenie, przez jakiś drzemiący wulkan. Wy jesteście takim wulkanem i ten ktoś czuje, że to tak pulchnieje, pulchnieje, że to jest takie uśpione, że takie przy, przytrzymane gdzieś, ale tak naprawdę nie zaznało wolności, nie mogło pokazać czegoś w pełni, bo nie było mu pozwolone, nie było mu dane, ale jest w tym sprzeczność, jest jakiś konflikt, że dlaczego ja mam takie ogromne pragnienie pójścia właśnie w ten, w ten kącik tam bezpieczny do ciebie, z tobą, taka jakaś stabilność, jakiś taki spokój, jakaś wiedza, mądrość, duchowość. Takie pozytywne wibracje, w których on ma chwilę taką, żeby odetchnąć, zregenerować się. Jak już nabierze sił, to znowu tak biegnie gdzieś z wywalonym jęzorem, taki mm, roz, rozczochrany, taki pogubiony ten człowiek. Nie może, walczy sam w sobie, walczy z tym, co, co tak naprawdę gdzieś przy, przylgnął z tobą, się przywiązał, został scalony w tej relacji z tobą, a jakimś innym jego życiem, od, innym odłamem, bo on ma jakieś kilka odnóg tego swojego życia i gdzieś tam w tych innych to tam gdzieś go pędzi, porywa, tam biega. A tutaj jest pokazany jako ten wulkan, który jeszcze nie zaznał erupcji, jeszcze tego nie było. A, a tak lubię przyjść tam, poczuć się tak spokojnie z tobą, przy tobie. Myśl, świadomość tego ciebie, że jesteś, że masz taką energię, z takim bezpieczeństwem. Macie bardzo silną więź ze sobą, takie powiązanie energetyczne. Mam wrażenie, że jesteście swoimi nauczycielami, jakimiś swoimi mentorami. Macie um, siebie poprowadzić w jakimś kierunku, coś sobie po, um, pokazać, popracować nad czymś, coś ujarzmić, coś innego wyzwolić. Tak jakby tutaj była głęboka lekcja dla Was, ona jest wyzwaniem i to dla tej osoby i pewnie dla Ciebie też. No. Także tutaj jest taki bunt też tego człowieka w związku z tym, co czuje do Ciebie, jak to jest silne i taki jakby on się z tym nie godzi, nie może tego zaakceptować, nie jest z tym pogodzony, wszystko go rozdrażnia, cały jest taki w dygotkach, taki roztrzęsiony. Taki tu jest brak w ogóle mm, takiej jasności i spokoju wewnętrznego i cały czas y, Niemoc puszczenia czegoś, niemoc pogodzenia się z tą całą sytuacją waszą. No dobrze, no to co? Dziękuję za uwagę i do usłyszonka.